Witam, nazywam się Mariusz Brzoskowski, od kilkunastu lat zajmuję się terapiami naturalnymi. Jestem certyfikowanym specjalistą biofeedbacku i biorezonansu, naturopatą, uzdrowicielem duchowym i w dzisiejszym odcinku chciałbym powiedzieć, jaka jest różnica między biorezonansem a biofeedbackiem. Obydwa słowa mają swoje korzenie w języku angielskim, biofeedback i biorezonans, ale pierw powiem, czym jest biofeedback, tak żebyśmy lepiej to zrozumieli. Od słowa angielskiego jest to informacja zwrotna. Informacja zwrotna, którą otrzymujemy, mówimy często feedback, otrzymałem feedback, czyli taką informację zwrotną, załóżmy coś zrobiłem i od naszych klientów czy od naszych znajomych dostałem feedback. Natomiast biofeedback już tutaj dotyczy ciał organizmów biologicznych, czyli będziemy oddziaływać na ciało biologiczne i otrzymamy biofeedback, czyli informację zwrotną z organizmu biologicznego, typu człowiek, typu zwierzę czy roślina. I w ten sposób możemy dzisiaj, w dzisiejszych czasach przy już urządzeniach elektronicznych mierzyć wibracje, informację zwrotną na podstawie fal, wibracji, czy też reakcji pola magnetycznego różnymi urządzeniami. Ja osobiście pracuję na, między innymi na urządzeniu SCIO Pro i SCIO Theta. Są to urządzenia biofeedbacku i w ten sposób potrafią zebrać informację zwrotną z badanego organizmu, czy nawet przestrzeni. I tutaj dojdziemy też do sytuacji, że wykorzystujemy również biorezonans, czyli mamy ten biorezonans, czyli wysłaną falę do obiektu i zmierzone odpowiedź, jaki wywołał, czy ten spotkało się z rezonansem, czy nie. I w momencie, gdy zaczynamy pracować na biorezonansie, nie mamy możliwości już po pierwszym teście, jeżeli robimy zabiegi, nie mamy możliwości obserwowania reakcji organizmu. Czyli robię terapię i nie wiem, co się wydarza w czasie terapii i po zakończeniu terapii. Czyli nie mam informacji zwrotnej. Żeby to mieć, trzeba mieć urządzenie, które ma funkcję biofeedbacku i to właśnie ma urządzenia, e, ma urządzenia SCIO Pro i SCIO Theta. W ten sposób możemy e, zaraz po zabiegu wiedzieć, jaka była reakcja organizmu, czyli nie ma takiej sytuacji, żeby akcja pozostała bez reakcji. Tak jest w w drganiach, czyli wysłane fala spotka się albo z akcją, albo z bardzo słabą, albo mocniejszą reakcją. W ten sposób możemy również lepiej wykorzystać tą wiedzę do naszych działań terapeutycznych w urządzeniach biofeedbacku. Czyli różnica polega na tym, że w biorezonansie wysyłamy falę przy teście, mierzymy reakcję, rezonans, natomiast jeżeli będziemy wysyłać cały czas i będzie to w ramach terapii, nie jesteśmy w stanie tego o, określić. A już w biofeedbacku będę w stanie mierzyć fale i częstotliwości badanego obiektu. Co najbardziej popularny biofeedback jest tutaj przy badaniu fal mózgowych. I jak wiemy, mamy ich kilka rodzajów, ale ten biofeedback mamy również w każdej, możemy zmierzyć w każdej organie, w każdej naszej tkance. To już zależy od zaawansowaności sprzętu, który używamy i właśnie SCIO Pro i SCIO Theta są takimi bardzo zaawansowanymi, które wykorzystują i biofeedback, i biorezonans. Więcej informacji w linku, który pojawia się poniżej. Dziękuję.